Ośrodek Hodowli Zarodowej Dębołęka świętuje 60. rok działalności. 13 września odbyła się uroczysta gala jubileuszowa połączona z dniem otwartym ośrodka. Choć spółka osiągnęła wiek emerytalny, nie spoczywa na laurach. Jaka jest jej główna rola? Podstawowym celem pracy hodowlanej w ośrodku jest produkcja materiału zarodowego, która stanowi istotny element doskonalenia rasy i genetyki zwierząt. Jak to się przekłada na liczby? Produkcja mleka wynosi 6 milionów litrów rocznie przy 1100 sztukach bydła, w tym 600 krowach mlecznych. Dodać należy, że na początku, to znaczy w latach 60., Dębołęka utrzymywała jedynie 115 krów. Dzisiaj jest wiodącym przedsiębiorstwem produkcyjnym w branży rolno-hodowlanej. To zasługa ludzi, którzy na przestrzeni lat budowali sukces ośrodka, podkreśla prezes Marcin Majewski.
Do rolnictwa trzeba mieć pasję, serce w tych czasach i to są ludzie. To jest największy kapitał Ośrodka Hodowli Zarodowej w Dębołęce.
Uroczystość jubileuszowa zgromadziła wielu gości. Obecny był wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi Adam Nowak, przedstawiciele władz Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka, prezydent Leszek Hądzlik i dyrektor Stanisław Kauc. Zgromadzili się również przedstawiciele samorządów, firm i instytucji współpracujących z Dębołęką, aby pogratulować tego zacnego jubileuszu.
Witam wszystkich na dniu otwartym Ośrodka Hodowli Zarodowej Dębołęka, połączonym z jubileuszem 60-lecia działalności hodowli bydła mlecznego właśnie w tym miejscu, w pięknym miejscu, w miejscowości Dębołęka, w powiecie sieradzkim, w gminie Brzeźno, w województwie łódzkim. Jesteśmy w przepięknym miejscu, w zabytkowym dworze rodu Białeckich, w pięknym parku. Dzisiaj troszeczkę mamy trudne warunki pogodowe, ale bardzo dziękuję za to liczne przybycie. Jesteście razem z nami w tym ważnym dla nas dniu.
Minister Adam Nowak, gratulując jubileuszu, odczytał list ministra rolnictwa i rozwoju wsi Czesława Siekierskiego, adresowany do zarządu i pracowników spółki.
Ośrodek Hodowli Zarodowej Dębołęka jest jedną z najlepszych hodowli bydła mlecznego w kraju i może poszczycić się stadem bydła o bardzo wysokiej wartości genetycznej, które dzięki stosowanym metodom hodowlanym, wiedzy i doświadczeniu osób zarządzających stadem jest źródłem wysokiej jakości materiału hodowlanego. Buchaje wyhodowane w ośrodku i wykorzystywane w spółkach inseminacyjnych są wektorem postępu genetycznego w całej populacji bydła mlecznego w Polsce.
To jest jedna ze strategicznych spółek w zakresie produkcji zwierzęcej, chowu i hodowli bydła mlecznego w naszym kraju. Stoi na najwyższym poziomie zarówno tym technologicznym, jak i hodowlanym. Jest to dorobek wielu pokoleń, za który dzisiaj, przy okazji 60 lat jego jubileuszu tutejszego ośrodka, chcieliśmy podziękować wszystkim pracownikom, kierownictwu, tym zaangażowanym w rozwój tutejszego ośrodka hodowli zarodowej. To jest ośrodek, to jest instytucja, która tak na trwałe wpisała się zarówno w krajobraz tutaj Dębołęki, gminy Brzeźnia, ale też powiatu sieradzkiego, bo gospodaruje na gruntach na terenie wielu gmin powiatu sieradzkiego, ale też warto podkreślić, że ten dorobek hodowlany tych 60 lat jest imponujący. Od nieco ponad 3000 kg mleka od sztuki bydła od krowy w ciągu laktacji do ponad 12 tysięcy właśnie litrów mleka, kilogramów w ciągu jednego tego okresu jednej laktacji, 6 milionów litrów mleka wyprodukowanego rocznie. To robi naprawdę wrażenie, to wygląda imponująco. To też pokazuje, że produkcja zwierzęca, chów i hodowla bydła jest ważnym elementem właśnie naszego krajobrazu, a Ośrodek Hodowli Zarodowej w Dębołęce, spółka strategiczna ze 100% udziałem Skarbu Państwa, właśnie zarządzana przez zarząd, nadzorowana przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, jest tego najlepszym przykładem.
Mam ogromny zaszczyt w imieniu Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka złożyć serdeczne gratulacje z tak zacnego jubileuszu. Chylę czoła przed ludźmi, którzy tworzyli i tworzą historię waszej firmy. Pragnę również wyrazić ogromne uznanie dla waszych osiągnięć na rzecz polskiej hodowli bydła, szczególnie bydła ras mlecznych. Szanowni Państwo, Panie Prezesie, życzę Panu dalszych osiągnięć, kontynuacji tego, żeby dalej to trwało. Zdrowia dla wszystkich i wszystkiego, co dobre, żeby się działo, bo może być Pan dumny ze swoich pracowników, wszystkich, jak tu są. Wszystkiego dobrego.
Zasłużeni pracownicy ośrodka zostali odznaczeni odznaką Zasłużony dla rolnictwa.
Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi nadaje panu Piotrowi Kaczmarkowi odznakę honorową Zasłużony dla Rolnictwa. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi nadaje pani Annie Krotowskiej odznakę honorową Zasłużony dla Rolnictwa. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi nadaje panu Dariuszowi Piątkowi odznakę honorową Zasłużony dla Rolnictwa.
To jest jakaś zasługa za wiele lat pracy, a szczególnie ważne, bo pracy przy bydle, gdzie cały czas powtarzam, że rolnictwo to najważniejszy dział w naszej gospodarce, a hodowla bydła jest najbardziej pracochłonną gałęzią tego działu. Także wydaje mi się, że bardzo zasłużenie po 25 latach prowadzić stado dużego gospodarstwa.
Cele hodowlane. Są to takie cele, żeby krowa była wydajna, czy żeby była zdrowa? Jak to wygląda?
To znaczy do wydajności doszliśmy już takiej, że generalnie nie mówiłbym tutaj o zwiększeniu efektywności produkcji drogą zwiększania wydajności na dzień dzisiejszy. Na dzień dzisiejszy walczymy o tą krowę funkcjonalną, o tą krowę, która będzie zdrowa, nie stwarzała problemów, o dobrym zawieszeniu wymienia, o dobrych cechach produkcyjnych, oczywiście również takich jak somatyka, płodność. Także ta wydajność myślę, że powinna być utrzymana na tej granicy około 12-13 kg mleka od sztuki rocznie, ale teraz powalczmy bardziej o zdrowotność tych krów.
Uroczystość jubileuszowa była również okazją do złożenia podziękowań samorządom, firmom i instytucjom za współpracę. Podziękowanie z rąk prezesa zarządu spółki Marcina Majewskiego otrzymał m.in. starosta sieradzki Mariusz Bądzior. Starosta podkreślał znaczenie ośrodka dla polskiego rolnictwa.
Część powiatu to jest rolnictwo w stricte wydanym warzywnym, sadowniczym, natomiast ta druga część powiatu takimi glebami mniej żyznymi to jest przede wszystkim produkcja. I tutaj ośrodek hodowli zarodowej w Dębołęce naprawdę to jest ośrodek, który jest takim wzorowym, powiedziałbym, na całą Polskę i wielu rolników, którzy prowadzą hodowlę, szczególnie krów, prawda, do tego ośrodka nieraz tutaj zawitało.
Ośrodek w Dębołęce był jednym z trzech przedsiębiorstw, do których zaimportowano pierwsze jałówki rasy holsztyno-fryzyjskiej. W 1974 roku sprowadzono tutaj stado liczące 77 sztuk. Na początku lat 90., gdy spółkę przejęła Agencja Własności Rolnej Skarbu Państwa, rozpoczęło się jej doinwestowywanie. Zasadnicze zmiany modernizacyjne przeprowadzono w pierwszych latach XXI wieku. Modernizacja pozwoliła na zmniejszenie zatrudnienia i kosztów produkcji mleka oraz zwiększenie jego sprzedaży, a także dostosowanie gospodarstwa do wymogów Unii Europejskiej.
My jesteśmy takim ośrodkiem hodowli zarodowej, który ma dbać o polskie rolnictwo, dbać o rozwój genetyki, ale też pokazywać te najlepsze, najinnowacyjne rozwiązania właśnie rolnikom indywidualnym, czy też szkołom rolniczym średnim. Mnóstwo studentów odbywa u nas praktyki, są studenci z Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego z Warszawy, z Uniwersytetu Przyrodniczego w Wrocławiu, Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, czy też z Lublina, więc tutaj jest reprezentowana też cała Polska. A ta hodowla słynie ze swojej jakości, z dużych wyróżnień, dużych medali, więc też ludzie tutaj przyjeżdżają, żeby podglądać, jak hodujemy krowy.
Prace hodowlane prowadzone w spółce przynoszą efekty w postaci nagród czempionów i wiceczempionów zdobywanych przez zwierzęta na arenie krajowej i międzynarodowej.
Ośrodek nie przestaje się rozwijać, w planie są też kolejne inwestycje.
Takim mankamentem jest hala udojowa. Ona jest z początków XX wieku, z początku lat 2000. To jest taka hala udojowa Rybia Oś 2x12. Było wtedy mniejsze stado w Dębołęce, teraz to stado rozwinęliśmy na fermie Dębołęka, na fermie Dąbrówka, to jest 600 krów dojnych, więc są plany budowy hali udojowej karuzelowej na 50 sztuk, hali wydajniejszej. Dzięki temu możemy zwiększyć produkcję mleka, ale też zwiększyć obciążenie i komfort pracy pracowników, bo praca przy produkcji zwierzęcej naprawdę jest pracą ciężką, wymagającą i ciężko coraz bardziej znaleźć pracowników, szczególnie młodych ludzi, którzy taką pracę by podjęli.
Jednym z punktów jubileuszowej gali był panel dyskusyjny Szanse i zagrożenia w produkcji zwierzęcej, wyzwania stojące przed hodowcami. Moderatorami dyskusji byli Radosław Iwański, redaktor naczelny miesięcznika Farmer, oraz Mateusz Uciński, redaktor naczelny miesięcznika Hodowla i Chów Bydła. Można było też skorzystać z informacji i porad przygotowanych przez instytucje rolnicze, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, Wojewódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Instytuty Naukowe oraz firmy z branży rolniczej. Swoje stoiska wystawowe mieli również strażacy i koła gospodyń wiejskich, które przygotowały ciepły poczęstunek.